Cześć! Jeśli oglądasz ten film, to znaczy, że szukasz swojego stylu i chcesz wyglądać lepiej. A ja Ci w tym pomogę. Przygotowałem dla Ciebie specjalną niespodziankę, ale o tym za chwilę. Niezależnie od tego, na jakim poziomie aktualnie jesteś, czy jesteś zupełnie na początku i nie masz zielonego pojęcia o tym, co zakładać i jak łączyć ze sobą ubrania, czy może mm, wiesz już, w czym dobrze wyglądasz, ale chcesz wskoczyć ze swoim stylem na wyższy poziom, ten film jest dla Ciebie. W ostatnim czasie na kanale pojawiło się wielu nowych mężczyzn, którzy zaczynają swoją przygodę z dobrym ubieraniem się. Piszecie do mnie, że nie wiecie, od czego zacząć, że to wszystko jest trudne, czy też, że kupiliście kilka rzeczy, ale i tak nie macie pojęcia, co i jak ze sobą łączyć. Aby wprowadzić Was w temat, przygotowałem osiem punktów, które jeśli wykonasz, to od razu będziesz wyglądał lepiej. Punkt pierwszy. Znajdź swój styl. Bardzo ważne jest to, abyś wiedział, czego chcesz. Dzięki temu łatwiej będzie Ci kupować odpowiednie rzeczy, ponieważ jeśli będziesz niezdecydowany, to pokupujesz ubrania, które nie będą do siebie pasowały. To wprowadzi niepotrzebne zamieszanie i zniechęci Cię do budowania własnego stylu. Najlepsze, co możesz zrobić, to wejść na Pinteresta lub w Google wpisać rodzaje męskiego stylu i po prostu poszukać. Popatrz na zdjęcia, zapisz sobie te, które Ci się podobają, przeanalizuj, w co ci mężczyźni są ubrani i czy Ty też chcesz tak wyglądać. Na moim kanale przedstawiam swój styl, który jest elegancką i klasyczną wersją z nutką włoskiego klimatu. I jeśli chcesz przekonać się, czy to to, czego szukasz, to przygotowałem dla Ciebie niespodziankę, o której mówiłem na początku. Jest to darmowy AppBook wprowadzający w temat męskiego stylu. Znajdziesz w nim najważniejsze zasady, które pomogą Ci wyglądać lepiej. Znajdziesz tam moje triki, którymi w łatwy sposób podniesiesz swoje stylizacje na wyższy poziom, a także znajdziesz gotowe stylizacje, którymi po prostu możesz się zainspirować. One pokażą Ci, na czym polega mój styl i czy jest to coś, czego szukasz.
AppBook jest całkowicie darmowy, więc polecam Ci go ściągnąć i po prostu zobaczyć, czy jest to to, czego chcesz. Wszystko przedstawione w bardzo prosty sposób, ze zdjęciami i przykładami, tak aby niezależnie od tego, czy miałeś już styczność z męską modą, czy jesteś początkujący, nie ma to znaczenia, wszystko będzie łatwe i przejrzyste. Aby go otrzymać, po prostu wejdź na moją stronę w w w kropka marcin nawrocki kropka com, zjedź troszkę niżej i wpisz swój adres e-mail, a od razu na Twoją skrzynkę pocztową przyjdzie Twój egzemplarz AppBooka. Naprawdę to wprowadzenie oszczędzi Ci masę czasu i jeśli styl elegancki to to, czego szukasz, to będzie to dla Ciebie droga na skróty. Punkt drugi. Dostosuj ubranie do okazji. Wielu z nas ma z tym problem. Oczywiście nie zawsze. Jestem pewny, że kiedy dostajesz zaproszenie na wesele, to wiesz, że jak założysz garnitur, to będziesz wyglądał dobrze. Natomiast kiedy wybierasz się na chrzest, na komunię, czy inną uroczystość, czy to rodzinną, czy firmową, to często jest tak, że nie wiesz, co będzie ok. Stoisz przed szafą i zastanawiasz się, czy to będzie w porządku, albo czy tamto będzie w porządku, a na końcu bierzesz kilka rzeczy, zazwyczaj tych najlepszych, jakie masz, i zakładasz. Czasem trafisz, czasem nie, ale jestem wprost przekonany, że jeśli wiedziałbyś lepiej, co jest ok, to wyglądałbyś dużo atrakcyjniej. Prostym przykładem tego, że ten problem jest wszędzie wokół, są wyjścia z kobietami do restauracji. No, dla niektórych to jest ciemna magia. Ile razy widziałem pary, gdzie kobieta wygląda tak, a facet, który był z nią, wyglądał tak. Niektórzy z Was pewnie sobie pomyślą, o i co z tego, on idzie ubrany jak chce, a ona się musiała odstrzelić na wyjście. Nie ma czegoś takiego jak zbyt dobrze ubrany. Jest takie angielskie powiedzenie: It's better to be overdressed than underdressed, co można przetłumaczyć jako zawsze lepiej być ubranym zbyt elegancko niż zbyt luźno. Ale oczywiście elegancja nie polega na tym, że masz iść na grilla w garniturze, ale masz po prostu odpowiednio dobierać ubiór do okazji. Wracając do tego tematu, wyjść do restauracji. Ubierz się lepiej. Twoja kobieta z pewnością to doceni. Ludzie wokół będą patrzyli na was inaczej. Będziesz inaczej traktowany przez obsługę. Zresztą sam będziesz się lepiej czuł, jeśli będziesz wyglądał lepiej.
Postaw się w odwrotnej sytuacji. To ty zabierasz swoją kobietę w miejsce, które jest ważne dla ciebie, a ona przychodzi ubrana zupełnie nieadekwatnie do sytuacji. Nie wiem, idziecie właśnie na tego przysłowiowego grilla do znajomych na działkę, a ona ubrała się tak. Wiesz już, co mam na myśli? Punkt trzeci. Naucz się dobierać kolory. To znacznie ułatwi Ci dobieranie rzeczy do okazji. Spójrz na to zdjęcie. Czy to jest eleganckie? Nie. Czy to wygląda dobrze? Też nie. Czy ty chodzisz tak ubrany? No, nie wiem, ale jeśli tak, to pora to zmienić. Tutaj po prostu za dużo się dzieje. Mamy jeden wielki miszmasz. Teraz spójrz na drugie zdjęcie. Ubrania praktycznie te same, ale kolorystyka inna. Od razu lepiej. I to jest przykład z neutralnymi kolorami, ponieważ takie są najłatwiejsze do wystylizowania. Ale nawet jeśli lubisz żywe kolory, to oczywiście możesz je wplatać do swoich stylizacji, ale musisz wiedzieć jak. Zmiana kolorów w ubiorze może zupełnie zmienić Twój wygląd. Nie wspominając już w ogóle o tym, że niektóre kolory do Ciebie pasują, a inne nie. Temat kolorów jest zresztą bardzo obszerny i omawiam go dokładniej w AppBooku, także wpadaj na moją stronę, do której link podrzucam Ci w opisie i pobierz swój egzemplarz. Tam znajdziesz na ten temat naprawdę dużo więcej porad. Punkt czwarty. Nie noś pogniecionych rzeczy. Podstawa, którą możesz wprowadzić od teraz i nie wymaga to żadnych pieniędzy. Tańsza rzecz zawsze będzie wyglądać lepiej wyprasowana niż droższa, ale nie wyprasowana. To jest fakt. Niezależnie od tego, czy jest to t-shirt, koszula czy spodnie. Jeśli żelazko nie jest Twoim najlepszym przyjacielem, to musisz to zmienić, bo wcale nie jest to takie straszne. Podczas prasowania możesz oglądać serial, możesz słuchać audiobooków, możesz nawet oglądać moje odcinki. No, w sumie to najlepiej, żebyś oglądał moje odcinki, ale możesz robić co chcesz. A jeśli nawet tym Cię nie przekonałem, to chociaż zainwestuj w parownicę. Z tym urządzonkiem to dziesięć sekund i ubranie bez zagnieceń. Nie musisz nawet zdejmować rzeczy z wieszaka. Nie będzie to oczywiście tak dobrze wyglądało jak po żelazku, ale zawsze lepiej niż wcale. I wiem, że w ciągu dnia rzeczy Ci się pogniotą, od chodzenia, od siedzenia w aucie i tak dalej, ale pogniecenia w ciągu dnia wyglądają zupełnie inaczej niż niewyprasowane ubrania. Włóż w swój wygląd odrobinę swojej pracy, bo w przeciwnym wypadku wygląda to tak, jakby Ci nawet nie zależało.
Punkt piąty. Wyrzuć rzeczy poplamione i podarte. Jeśli jest coś, co ma dziurę lub plamę, która się nie spiera, do kosza. To są uszkodzone rzeczy, których już nie powinieneś nosić. Po pierwsze, to widać i świadczy to o tobie, a po drugie, sam nie będziesz czuł się dobrze ze świadomością, że gdzieś tam jest ta plama lub dziura. Nieważne, że jest to twój ulubiony, porozciągany i poplamiony t-shirt. To tylko ubranie. Wyrzuć go i zacznij ubierać się tak, jak na mężczyznę przystało. Punkt szósty. Logo i nadruki. Wielkie loga, które powodują, że wyglądasz jak baner reklamowy, nie są eleganckie. I niezależnie od tego, jaka to jest firma, nie musisz pokazywać na zewnątrz, patrzcie, stać mnie. To jest ok, to nie jest ok. Jeśli logo jest dość małe i nie rzuca się w oczy, to w porządku, wszystko z umiarem, ale staraj się, aby nawet to małe logo było na jednym, a już maksymalnie na dwóch elementach Twojej garderoby. Co za dużo, to niezdrowo. Tak samo kwestia nadruków na t-shirtach czy bluzach. Jeśli jesteś dorosłym mężczyzną, to nie powinieneś tego nosić, ponieważ po prostu wygląda to dziecinnie. Nadruki kojarzą się z koszulkami dla chłopców, którzy chcą być jak ich ulubieni bohaterowie z kreskówek. No, chyba że dalej marzysz o zostaniu Spider-Manem, no to okej. Punkt siódmy. Nie kupuj od razu wielu rzeczy. Tak jak pisałem w punkcie pierwszym, najpierw musisz znaleźć swój styl, a na początku nie wiesz przecież jeszcze dokładnie, jaki on będzie. Dlatego też wymiana od razu całej szafy mija się zupełnie z celem. Wydasz fortunę na ubrania, a potem okaże się, że części z nich nie nosisz, bo to jednak nie do końca dla ciebie. Zacznij budowanie swojego stylu po kolei. Od fundamentów, które będą uniwersalne, które będą pasowały do wszystkiego i które po prostu pozwolą Ci budować świetne stylizacje. Pamiętaj, jakość, a nie ilość. Kiedy już będziesz miał te podstawowe elementy, no to wtedy wyszukujesz sobie dodatkowe rzeczy, które może nie będą aż tak bardzo uniwersalne, że założysz je na każdą okazję, ale urozmaicą Twoją szafę i dadzą Ci więcej możliwości. Także, jeśli jesteś zupełnie na początku przygody z klasyką i elegancją, to kup dwie, trzy polówki, dwie, trzy koszule i dwie, trzy pary spodni. Ponoś to troszkę i przekonaj się, czy czujesz się w tym dobrze.
Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, to w AppBooku wrzuciłem kilka gotowych stylizacji, którymi możesz się zainspirować, a są one przygotowane w taki sposób, że będą dla Ciebie odpowiednie. Zarówno jeśli dopiero planujesz zakupy podstawowych rzeczy, ale także jeśli masz już fundamenty i chcesz rozszerzyć swoją garderobę. I ostatni punkt, ósmy. Włosy to też styl. Ubiór to nie wszystko. Zawsze powtarzam, że posiadanie swojego stylu to nie tylko sposób ubierania się, to cały styl bycia, do którego należy również dbanie o siebie. A drugą rzeczą, która rzuca się w oczy zaraz po Twojej stylizacji, są Twoje włosy. Zadbaj o nie, dopasuj je do kształtu Twojej twarzy i układaj fryzurę na co dzień. Tłuste lub też niechlujnie wyglądające włosy powodują, że żaden ubiór Ci nie pomoże. Higiena to podstawa. Jak z kimś rozmawiasz, to patrzysz się na jego twarz. Widzisz jego włosy, widzisz, czy są czyste i zadbane. Jak ktoś z Tobą rozmawia, to również to widzi. Jeśli przez ostatnie kilka lat chodzisz do tego samego fryzjera i za każdym razem Twoja fryzura to tak jak zawsze, to przejdź się do innego. Poszukaj dobrego barbera w Twojej okolicy i zainwestuj w swoje włosy. Nawet jakby miało to kosztować kilkadziesiąt złotych więcej, to po prostu spróbuj. Przez kilka lat Twoja twarz się przecież zmieniła i fryzura może już nie pasować do Ciebie tak jak wcześniej. Poza tym zmiany są dobre, a odpowiednio dobrana fryzura może znacznie podnieść Twoją atrakcyjność. I nie martw się, nawet jak będzie coś nie tak, to są włosy, przecież odrosną. Przypominam Ci o darmowym AppBooku. Wejdź na marcin nawrocki kropka com, pobierz swój egzemplarz i przekonaj się, czy elegancki i klasyczny styl jest dla Ciebie. Jeśli tak, to na moim kanale znajdziesz masę wiedzy na ten temat. A jeżeli chciałbyś sobie ułatwić drogę do lepszego stylu, to jak klikniesz na mojej stronie w przycisk produkty, to znajdziesz tam moje appbooki, które są prawdziwym skrótem. Znajdziesz w nich gotowe linki do najlepszych ubrań, stylizacje na wszystkie okazje oraz tonę zaawansowanej wiedzy na temat ubierania się.